W Twoim pojeździe nie potrzeba ładowarki, aby naładować smartfon. Wystarczy tak go położyć w miejscu ładowania indukcyjnego. Uwaga! Telefon musi być kompatybilny z systemem ładowania indukcyjnego QI, aby móc korzystać z tej funkcji. Ładowanie zostanie wyłączone automatycznie po osiągnięciu pełnego naładowania przez baterię, aby uniknąć przeładowania. Uwaga! Ładowanie zostanie przerwane, gdy telefon znajdzie się zbyt daleko od stacji ładowania lub gdy znajdą się na niej metalowe przedmioty, takie jak monety. Jeżeli smartfon jest również połączony z systemem OpenR Link za pośrednictwem Bluetooth, na ekranie multimediów można sprawdzić poziom naładowania baterii telefonu.